Cześć kochani, to Aga Lecyk. Chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami moim świadectwem odnośnie tego, jak ja rozumiem bycie szczęśliwym i jak dochodziłam do tego, żeby sama być szczęśliwa. I mam nadzieję, że wyjdzie mi krócej niż poprzednie filmiki. Żeby dojść do sedna, muszę zrobić najpierw pewne wprowadzenie. Chodzi o to, że ja wychowywałam się w takim podejściu, że dobro innych ludzi jest w pewnym sensie wartością nadrzędną. Mojej mamie bardzo zależało na tym, żebym nie wyrosła na egoistkę. I przez to wielokrotnie po prostu powtarzała mi, że potrzeby innych ludzi powinny być dla mnie równie ważne, a czasami nawet ważniejsze niż moje potrzeby, no bo o moje potrzeby mogę się zatroszczyć kiedy indziej. Ale prawda jest taka, że ja tak bardzo chciałam, żeby moja mama była ze mnie dumna także w tym temacie, że na przykład doszłam do wniosku, że nie mam prawa się cieszyć, bo taki przykład, który mi się teraz przypomina, kiedy mówiłam o tym, że na przykład strasznie się cieszę, bo dobrze mi poszła klasówka i dostałam jakąś dobrą ocenę, to na pewno znajdowały się w moim otoczeniu osoby, którym poszła ta klasówka gorzej, więc im mogłabym sprawić takim mówieniem przykrość. Więc należało po prostu nie mówić o swoich zasługach, nie podkreślać tego, że coś się udało. A ja niestety jestem taką osobą, stety albo niestety, że różne rzeczy mam na wierzchu. Nie umiem ukrywać nic, nie umiem ściemniać, nie umiem nie powiedzieć czegoś, jeżeli opowiadam o jakimś temacie i powinnam zachować dla siebie jakiś tam aspekt, to mi średnio wychodzi. Ja mam to wyuczone, ale nienaturalne. I więc wiecie, żeby nie mówić o tym, że na przykład cieszę się, że poszła mi dobrze klasówka, ja musiałam stłumić w sobie wszystkie moje emocje i odbierałam tą klasówkę, uśmiechałam się, ale bardzo się pilnowałam, żeby o tym nikomu nie opowiedzieć, że dobrze mi poszło, że jestem z czegoś dumna, że cieszę się, że coś mi się udało. Więc jakby w ogóle nie dowartościowywałam siebie, w ogóle nie opowiadałam o tym, że z czegoś się cieszę. A ponieważ o tym nie opowiadałam, to musiałam w ogóle stłumić te emocje w sobie, więc starałam się ich w ogóle nie przeżywać, czyli w ogóle się nie cieszyć z tego, że coś mi dobrze wyszło, Że w czymś okazałam się dobra, że z czegoś się cieszę. I udało mi się całkiem nieźle stłumić te wszystkie powody do radości, mimo że wyglądałam zawsze na osobę, która się cieszy i która myśli bardzo pozytywnie. Ale zaczęłam żyć w takim przeświadczeniu, że nie mam prawa się cieszyć, bo moje cieszenie się obraża i unieszczęśliwia innych ludzi. I to się zaczęło trochę zmieniać, jak doszłam do wieku 18 lat i doświadczyłam na kursie ewangelizacyjnym tego, że Bóg mnie kocha, że On się ze mnie cieszy. <clears throat> I zaczęłam żyć wtedy rzeczywiście z Bogiem w pewnej nowej rzeczywistości. Ale tak naprawdę temat bycia szczęśliwą Bóg we mnie przerobił albo zaczął mocniej przerabiać mniej więcej jakieś 2-3 lata temu. I to był taki czas, kiedy ja czułam, że doszłam do ściany, że <clears throat> już nie byłam w stanie żyć dłużej tak, jak żyłam. Byłam nieszczęśliwa, nie widziałam właśnie powodów do radości, nie widziałam wypełnienia się pewnych Bożych obietnic, nie wiedziałam, dlaczego Bóg mnie stworzył akurat taką, a nie inną, bo miałam wrażenie, że męczę się sama ze sobą. I to był taki moment, kiedy też doszłam do wniosku, że praktycznie nic już mnie nie cieszy. I jedyną rzeczą, która sprawiała, że ja przestawałam być smutna, to obecność moich dzieci. I to jest w ogóle niesamowite, dlatego że ja nigdy nie czułam, że będę dobrą mamą i bałam się tego potwornie. Wydawało mi się, że będę beznadziejną mamą, że moje dzieci będą skrzywdzone przez sam fakt tego, że to ja jestem ich mamą, a nie ktoś inny. A Bóg zaczął zmieniać moje myślenie w tym temacie, odkąd byłam w ciąży z moją córeczką Łusią. I naprawdę wtedy, te 2-3 lata temu zobaczyłam, że obecność moich dzieci sprawia, że ja się cieszę, że one wnoszą coś po prostu niesamowitego do mojego życia, co sprawia, że mam ochotę się uśmiechać. A drugą rzeczą, która jeszcze mnie cieszyła, to był czas z moim mężem, kiedy mogliśmy wyjść razem na kawę, pogadać, po prostu pobyć razem, spędzić czas. Natomiast wszystko inne zaczęło mi się wydawać w ogóle bezcelowe.
Dlatego, że ja jestem tak skonstruowana, że ja potrzebuję widzieć pewien cel w moim życiu i widzieć sens tego, co robię i dlaczego jestem taka, jaka jestem. Ale wtedy tego w ogóle nie czułam. I w tym momencie właśnie bycia pod ścianą zaczęłam naprawdę intensywnie wołać do Boga. Modliłam się w każdej wolnej chwili, w każdej chwili, kiedy, nie wiem, nie musiałam nic zrobić, nikogo przy mnie nie było, ja po prostu siadałam przed Bogiem. Zwykle wiązało się to z tym, że od razu zaczynałam płakać i po prostu wylewałam całe swoje serce przed Nim. I analizowałam też przed Nim moje życie. I to, do czego doszłam, to to, że tak naprawdę te momenty, kiedy ja naprawdę czuję, że żyję, to są momenty związane z Jego bliskością. Że nic innego, ani powodzenie w pracy, ani dobre wyniki w nauce, ani grono przyjaciół, ani udzielanie się charytatywnie, bo tego też dużo robiłam w swoim życiu, nic nie jest w stanie dać mi poczucia takiego, że wiem, po co żyję, jak to, kiedy jestem z Bogiem, czytam Jego Słowo i to Słowo nagle zaczyna ożywać dla mnie, to znaczy staje się tak, jakby Bóg specjalnie spisał to w Biblii po to, żebym ja to przeczytała, że On specjalnie mówi do mnie. Albo takie momenty, kiedy na przykład, nie wiem, miałam poczucie, że Bóg mi mówi, żebym pogadała z jakąś osobą i nagle się okazywało, że ta osoba właśnie potrzebowała się przed kimś otworzyć. Zaczynała mi opowiadać o swoim życiu, mogłam się modlić za nią i później widzieć, jak jej życie się zmienia, nie ze względu na modlitwę ze mną, ale ze względu na to, że Bóg zaczyna działać w jej życiu. I doszłam po prostu do takiego miejsca, że uznałam, że nic innego nie daje mi szczęścia, tylko Boża obecność. A akurat tej Bożej obecności wtedy zupełnie nie czułam. I pamiętam, że powiedziałam Bogu coś takiego, że Boże, ja jestem gotowa naprawdę poświęcić całe swoje życie dla Ciebie. Robić cokolwiek będziesz mi mówił, cokolwiek jest napisane w Twoim słowie, ale ja muszę wiedzieć, że Ty jesteś prawdziwy, że Ty naprawdę widzisz mnie, kochasz mnie, chcesz do mnie mówić. Jeżeli ja mam głosić ludziom, że Ty odpowiadasz na modlitwy, to ja potrzebuję widzieć Ciebie i widzieć Twoje działanie i już dłużej tak nie mogę po prostu zupełnie na sucho wierzyć. Potrzebuję Cię. I naprawdę byłam gotowa wyrzucić wszystko do kosza. Zmienić pracę, zmienić miejsce zamieszkania, wyjechać gdziekolwiek. Wiedziałam, że Bóg mi mówi, że mam nie zostawiać mojego męża ani moich dzieci. I Co jest ciekawe, nie miałam też w tym czasie w ogóle myśli samobójczych, dlatego że ja jako nastolatka miałam myśli samobójcze, nawet całkiem sporo. Natomiast w momencie, kiedy się nawróciłam w wieku 18 lat, to totalnie odeszło i nigdy nie wróciło. Więc nie byłam w takim dole, że chciałam popełnić samobójstwo, ale naprawdę, naprawdę było mi ciężko. I to, co jest naprawdę cudowne w tym świadectwie, to to, że kiedy ja doszłam tak do ściany i wołałam do Boga, to Bóg odpowiedział. I zaczął mi mówić o moim powołaniu. I to, co zaczął mówić, jest dokładnie tym, o czym gdzieś widzę, że w głębi serca marzyłam. Może kiedyś Wam jeszcze opowiem dokładnie, co to jest, natomiast są tam słowa o misji, o przygodzie i o bliskości, jaką ma córka z tatą i jaką ma ukochany uczeń ze swoim mistrzem. I to jest dokładnie to, o czym czuję, że przez całe życie marzyłam, a nigdy nie byłam w stanie tego wyartykułować i tak naprawdę sama nie wiedziałam, o co mi chodzi. I wiecie, to był taki moment ogromnego szczęścia w moim życiu. Takiego zrzucenia ciężaru, ogromnej radości. I co śmieszne, ja z tego momentu bardzo szybko uciekłam. Nie wiem, czy kojarzycie takie momenty, <clears throat> kiedy słyszycie coś cudownego, po czym pojawia wam się w głowie taka myśl, to jest za piękne, żeby było prawdziwe. I mi się właśnie taka myśl odezwała, że to chyba nie jest możliwe, żeby Bóg chciał, żebym była taka szczęśliwa. Że przecież chyba powinnam się umartwiać, powinnam, nie wiem, przyjmować cierpienie, a tymczasem mam wrażenie, że Bóg mówi do mnie i są to takie słowa, nie wiem, że mogłabym płakać ze szczęścia. I to był taki moment, kiedy musiałam nauczyć sobie radzić z tym, żeby w ogóle być szczęśliwą. I po tym momencie, kiedy ja uciekłam od Boga i schowałam się gdzieś, bojąc się, że zaraz się okaże, że to jednak nie jest prawda, to co mi Bóg powiedział, miałam takie wrażenie, że Bóg mnie znalazł, że po prostu wyszedł po mnie. Miałam taki obraz, do mnie w ogóle przemawiają obrazy różne związane z lasem i takimi książkami przygodowymi. Miałam taki obraz, że po prostu gdzieś się schowałam w tym lesie, przygotowałam sobie jakieś schronienie, jakiś szałas i stwierdziłam, że ja tu jakoś przeżyję do końca życia. I po prostu Bóg do mnie przyszedł. I z wrodzoną sobie delikatnością, ale i poczuciem humoru po prostu mnie przywitał i zapytał, co ja tu robię. A potem zapytał, czy chcę wrócić z nim do domu. I wróciłam. I od tego czasu uczę się żyć w bliskości z Nim, żyć w radości z Nim i nie uciekać przed tą bliskością, o której zawsze tak marzyłam. I jest to pewien proces. Ciągle robię kroki do przodu i kroki wstecz i troszkę balansuję w tym temacie, ale widzę, że naprawdę się uczę i jestem niesamowicie Bogu wdzięczna za to, że pokazał mi, że On naprawdę ma plany, które zakładają to, że ja będę szczęśliwa. I nie są to łatwe plany, ale będę w nich szczęśliwa. I powiem Wam, że jeszcze się na tym nie zawiodłam. I teraz pytanie, jak to się ma do naszego tematu, jak przeżyć i być szczęśliwym? Ja doszłam do tego, że dla mnie nie ma prawdziwej radości, prawdziwego poczucia tożsamości i celu w życiu poza Jezusem Chrystusem. I to właśnie w takim miejscu, kiedy jestem gotowa oddać Mu wszystko. Że to szczęście wynika właśnie z tego, że postawiłam Go na pierwszym miejscu. I wiązało się to z gotowością tego, żeby móc oddać wszystko, aby Go znaleźć. I wiecie, nie mówię o czymś takim, że od razu sprzedaję wszystko, rzucam pracę, rzucam rodzinę i teraz ja będę dla Ciebie, Panie. Dlatego, że jak pewnie zauważyliście, nie biegam w skórach po lesie, nie jem szarańczy, ubieram się normalnie, mam normalny dom, mam swoją rodzinę, mam swoich przyjaciół, mam pracę i pewne zobowiązania też w stosunku do innych. Ale ta gotowość we mnie pozostaje i chciałabym, żeby pozostała na zawsze. Że jeżeli On powie mi, że mam coś zrobić, co nawet będzie dla mnie trudne i niewygodne, to ja to zrobię na Jego słowo. I właśnie dlatego ja mam często problem z tym nauczaniem o szczęściu, bo nauczanie, z jakim się spotkałam, które dotyczyło tematu szczęścia, była to raczej Ewangelia sukcesu niż ta biblijna Ewangelia. I pod pojęciem Ewangelii sukcesu rozumiem takie podejście, że uwierz, będzie cudownie, Bóg ci da wszystko, będziesz miał wszystko w obfitości, będziesz miał cudowne życie, chwała Panu.
Natomiast wiem, że w prawdziwym życiu z Bogiem często jest tak, że są wyzwania, są trudności i wtedy można też wpaść w drugi rów, w którym ja myślę, że dość długo tkwiłam. To znaczy, że właśnie Bóg chce, żebyś się umartwiał. Bóg chce, żebyś nie był szczęśliwy, żeby inni byli szczęśliwi kosztem ciebie. <clears throat> I wiecie, gdzieś pomiędzy tym wierzę, że jest Boże patrzenie na szczęście. Jak patrzę w Biblii na ludzi, którzy żyli Ewangelią, to widzę, że w ich życiu występowały pewne dwa elementy. I jeden element to jest <clears throat> Boże błogosławieństwo, Boża obfitość, Boże zaopatrzenie, to poczucie, że Bóg kocha ciebie bezwarunkowo, bezgraniczną miłością. Pokochał ciebie jeszcze zanim ty go poznałeś i zanim chciałeś iść za nim. I jesteś jego ukochanym dzieckiem, któremu tata naprawdę chce dać najlepsze rzeczy. A drugi element w takim chrześcijańskim życiu to jest to, że tak jak mówił Jezus, skoro mnie prześladowali, to was też prześladować będą. To jest to, że są trudności, że <clears throat> czasami odbijamy się od ściany, że czasami nie słyszymy odpowiedzi na nasze modlitwy, że czasami droga, którą nas Bóg prowadzi, wcale nie jest łatwa. I jak pamiętacie może <clears throat> historię Józefa, tego, który został później drugim po faraonie namiestnikiem Egiptu, on na samym początku, kiedy był dzieckiem, usłyszał od Boga takie słowo, że to on będzie tym, któremu będą kłaniali się jego bracia. To on będzie tym, który będzie nad jego braćmi. Natomiast zanim wypełniło się to słowo, został zdradzony przez swoich braci, został sprzedany w niewolę, mieszkał u Potifara, potem wylądował w więzieniu. W tym więzieniu naprawdę był dość długo, bo <clears throat> mimo pewnych zapewnień, że ktoś go z tego więzienia wyciągnie, i tak tam tkwił. Więc ta droga do wypełnienia Bożej obietnicy nie była piękna. Znaczy, ona jest piękna, jak my ją czytamy w Biblii, ale myślę sobie, że w tych kolejnych latach dla Józefa wcale mogła nie być taka łatwa. I to są właśnie te dwa elementy, które się pojawiają w życiu z Bogiem. I myślę, że chodzi o to, żeby żadnego z tych elementów nie wykluczyć. I że życie z Bogiem daje szczęście, które jest ponad tym, czy jesteś akurat w tym punkcie, czy w tym punkcie. Bo jesteś dzieckiem Boga i Bóg cię kocha bezgraniczną miłością.
Ale z drugiej strony jesteś też grzesznikiem, którego Bóg uwolnił od grzechu i potrzebujesz się przemieniać, żeby porzucić tą swoją grzeszną naturę i skłonność do czynienia czegoś, co się nie podoba Bogu. To jest dokładnie to, co pisał święty Paweł w liście do Filipian. Ja bardzo lubię list do Filipian, rozdział 4, bo tam właśnie są te słowa: radujcie się zawsze w Panu, niech wasza łagodność będzie znana. O nic się nie martwcie, lecz we wszystkim przedstawiajcie wasze prośby Bogu, modląc się i błagając z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie poznanie, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ale nieco dalej, tylko kilka wersetów, od wersetu 12, święty Paweł pisze tak. Umiem żyć biednie i bogato. Potrafię dostosować się do każdej sytuacji i jeść do syta i głodować, i żyć bogato i żyć ubogo. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Dlatego, jeżeli byście mi zadali pytanie, czy Bóg chce, żebym była szczęśliwa albo żebym był szczęśliwy, to moja odpowiedź jest tak, ale to szczęście jest wynikiem pójścia za Nim. Daje ci nową tożsamość i nowy cel w życiu. I życzę ci też, żebyś miał takie doświadczenie tego, że Bóg jest przy tobie, że poprowadzi cię do tego, żeby twoje życie się zmieniło na Jego chwałę i dla twojej radości. Tak więc do zobaczenia i miłego dnia. Pa, pa.